Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Damian i witam Was na kanale Świat Marzeń. Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o przemyśle włókienniczym, czyli inaczej mówiąc rzemiośle, które zajmuje się tkactwem. Jest to jedno z najstarszych rzemiosł znanych w sumie ludzkości. Jego początki sięgają już nawet neolitu i wtedy to powstawały pierwsze pionowe krosna, pionowe warsztaty tkackie, które umożliwiały tworzenie wielkogabarytowych tkanin. Poziome warsztaty tkackie, jak i pionowe, praktycznie w niezmienionej formie dotrwały do współczesności i nadal są wykorzystywane w mniej bądź bardziej rozwiniętych regionach świata. Jest wiele sposobów na tworzenie tkanin, ale pamiętajcie, że tkactwo polega na tkaniu, a nie na szyciu. U nas na warowni na przykład można znaleźć coś takiego jak krosno proste, które rozłożone są pomiędzy dwiema podporami, gdzie nici osnowy tworzą nam całą konstrukcję. Do tego dokładamy bardo oraz sztabło. Na sztabło nawinięty mamy wątek, który jest przekładany pomiędzy nićmi osnowy, regulowanymi za pomocą barda. Materiałami, na których pracował taki, że tak powiem, klasyczny osadniczy tkacz, to były przede wszystkim produkty naturalnego pochodzenia, czyli wszelkiego rodzaju lny, pokrzywy, w późniejszym czasie były to również konopie, ale tak samo używało się materiałów pochodzenia zwierzęcego, czyli na przykład wełnę owczą albo wełnę kozią. Oprócz materiałów pochodzenia zwierzęcego, ludzie później nauczyli się również obrabiać jedwab, dzięki któremu ten przemysł włókienniczy bardzo mocno się rozrósł i bardzo szybko ewoluował. W latach czterdziestych dwudziestego wieku zaczęto wytwarzać tworzywa sztuczne, które bardzo mocno zrewolucjonizowały przemysł włókienniczy i po dziś dzień możemy z tego korzystać. Mamy między innymi nylon do użytku, który jest bardzo przydatny. Pamiętajcie, że u nas na warowni zawsze przychodząc do takiej chaty tkaczki możecie sobie spróbować i samodzielnie potkać. Tak jak już wcześniej wspomniałem, mamy coś takiego jak sztabło, mamy bardo i dzięki temu mamy coś takiego jak krosno proste. Czyli pomiędzy dwoma przyporami, podporami mamy stworzone całe krosno, na którym tworzymy taki pasek zwany krajką.
Jako ciekawostkę chciałbym Wam tylko dodać, że od dwa tysiące ósmego roku w Polsce organizowane są imprezy z okazji Dnia Tkaczki. Imprezy te zazwyczaj przypadają na pierwszą sobotę października, wtedy też świętujemy Dzień Tkaczki, także pamiętajcie o tym, a ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. A dla wszystkich spragnionych wrażeń pamiętajcie, że możecie przyjechać na weekend z dziećmi, zostawić je w chacie tkaczki, a po weekendzie je odebrać wraz z nowym dywanikiem.